No zatem odpaliłem grę po dziewięciu miesiącach przerwy i dzisiaj będę chciał wam wszystko pokazać, co, gdzie i jak. Słuchajcie, Satisfactory jest grą wręcz powiedziałbym wyjątkową. Widziałem jej cały progres od momentu, kiedy wychodziła z Early Accessu, aż po dzisiejszy dzień, kiedy mamy możliwość ogrywania ją w pełnej wersji. Aktualnie z tego, co zauważyłem, większych jakichś zmian już nie ma. No cóż, tak czy inaczej, dzisiaj zapraszam wam do, was do obejrzenia mojej konstrukcji. Jak zmienił się ten cały teren, bo tak naprawdę zrozumie to tylko osoba ta, która faktycznie siedzi i zrozumie skalę, skalę, jaką trzeba tutaj wsadzić. Ja mam rozegrane na tej mapce około stu dwudziestu pięciu godzin. To jest dosyć sporo, ale dzięki czemu udało się osiągnąć tutaj niesamowite, niesamowite struktury, co zresztą widać. Ja może sobie wyłączę tego bomboxa, bo on jest tutaj mi niepotrzebny. No, na razie tak, niech to zostanie tak jak jest. No i teraz tak, może skala, którą tutaj widać, nie oddaje tego wszystkiego, bo jesteśmy tutaj do, dosyć wysoko, ale zapewniam Was, że to, ile tutaj poświęciłem czasu na to, żeby to wszystko tu zbudować, to jest całkiem osobny temat i osobna historia. Być może dzisiaj pokażę Wam z grubsza, co tutaj się dzieje, to, co ta gra oferuje, bo widziałem, że na YouTubie no ludzie potrafią tworzyć niesamowite struktury. Także no my tutaj i... O, nawet udało się przeżyć. Było blisko. O proszę, achievement zdobyty. No dobrze, także skala być może nie jest tutaj jakaś odpowiednia, ale jeżeli staniemy sobie w miejscu, w którym zaczynamy naszą rozgrywkę, to co innego. Aż cud, że udało mi się przeżyć. No ale dobra. Podejdę sobie w miejsce, w którym de facto zaczynamy naszą całą rozgrywkę. Akurat jesteśmy na terenie pustynnym. Naszą mi-, grę zaczynamy w tej okolicy i tutaj tak naprawdę nie ma nic, więc skala tego wszystkiego no może tutaj być przytłaczająca. Także zaczniemy sobie od takiej ważniejszej kwestii, czyli jak wygląda w ogóle cała fabryka, bo to jest dosyć istotne. Jest to wielki kompleks, w którym stworzyłem wewnątrz strukturę. Akurat mamy święta, więc prezenty spadają, ale można zobaczyć sobie, to jest główne wejście do tego całego obiektu, które było na początku budowane i ono rozrastało się powoli, powoli w górę, bo taki był zamysł, że chciałem, żeby fabryka była wysoka, a nie rozpiętrzała się na lewo i na prawo. Dlatego też właśnie to w tym miejscu tak naprawdę był cały tutaj zamysł twórczy od samego tutaj, że tak powiem, zera. Później stopniowo było to rozszerzane.
Przejdziemy sobie przez główną, o, żeby mnie nie wciągnęło, wejdziemy sobie do głównych linii. To jest tak zwany główny korytarz. Cała struktura opiera się na tych trzech filarach. Pierwszy, drugi, no i tutaj mamy tak zwany trzeci filar, dosyć wysoki i w środku w każdym z nich znajdują się mini, malutkie fabryki. W pełni zautomatyzowane, które wytwarzają mi to, co potrzebuję. Jest dzień, więc jeszcze wszystko widać. Twórcy pokusili się o dodanie specjalnych elementów oświetleniowych, które całkowicie zmieniają diametralnie tą grę. Wygląda ona bardzo fajnie. No i muszę przyznać, że w nocy jest klimat. Także tu mamy pierwszy, pierwszą fabrykę. Po drugiej stronie zrobiłem sobie dokładną taką samą kopię tego samego. Po to, żeby wytwarzać dwa razy więcej tych takich najbardziej podstawowych materiałów. Później są one transportowane do tego trzeciego filaru, który tutaj przerabia nam na bardziej zaawansowane komponenty. Mamy tutaj przerabianie też miedzi w osobnej kwestii i im wyżej, tym bardziej będzie fabryka zaawansowana. Taki był główny zamysł. Więc nie pozostawiając tutaj żadnych złudzeń, zacząłem się piąć coraz to wyżej i udało mi się stworzyć tak zwane drugie piętro, które składało się tylko i wyłącznie z tak zwanych tutaj, jak oni to nazywają, monterów, czyli fabryki monterskie. Jak sami nawet widzicie, jest ich kilka. To nie jest jakaś tam fabryka, która idzie na ilość, ale chodzi o to, żeby ona produkowała wszystko w odpowiednich ilościach, tak żeby tutaj była możliwość mieć nad tym wszystkim kontrolę. Tutaj jeszcze nawet miejsce jest, żeby postawić kolejne hale monterskie, ale jakoś mi nad tym nie zależało. Po drugiej stronie zrobiłem sobie kolejną część, czyli tak zwane bardziej zaawansowane maszyny, żeby to wszystko było w jednej linii. Tutaj postawiłem sobie tak zwane e, fabryki producenckie i tutaj też no, jest dosyć konkretnie to produkowane. Tutaj komputery, jakieś bardziej zaawansowane rzeczy. I to wszystko tutaj zamknęliśmy w dwóch piętrach. Wyżej mamy, zaraz wam pokażę, mamy ogromną elektrownię spalinową. Unia Europejska by się zesrała w majtki, jakby to zobaczyła, no bo ja tutaj przerabiam sobie paliwo i wypalamy je po to, żeby można było zasilać tą naszą wielką fabrykę. Tutaj mamy rafinerię, czyli już płyny, przerabianie sobie wydobytych materiałów z głębi ziemi i tutaj właśnie wytwarzamy wszelkiego rodzaju paliwo, jak i też komponenty, które są nam potrzebne do dalszej fazy produkcji. Nie jest to jakieś wielkie, jak sami widzicie, mamy tutaj raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, czyli sześć rafinerii na produkcję plastiku i sześć rafinerii na produkcję paliwa.
Zbiorniki w odpowiedni sposób tłoczone, magazynowane i transportowane dalej do właśnie całej tutaj elektrowni spalinowej. Co zresztą pokażę Wam, jak to wygląda. Całkiem spoko. Mamy tutaj zrobione tak, że rury schodzą się z tego miejsca, zasilające. Cała hydraulika tutaj jest zrobiona i to wszystko całkiem sprawnie działa. Jak wygląda zużycie? Tak. Czy to dużo, mało? Nie wiem. Fabryka działa. Cały bajer polega na tym, żeby można było zasilić sobie i żeby nam tutaj działała ta kolejka. Tutaj mamy kolejne budynki, już nawet nie pamiętam. Aha, rafinerię do wytwarzania kolejnych tutaj rzeczy. Tutaj mamy magazyny. Jak widać, wszystko elegancko tutaj sobie funkcjonuje. Jest równowaga, powiedzmy. Nie jest tutaj nic zapełnione, cały czas jest ciąg zachowany. Jest to dosyć trudne zadanie, ale wystarczające. No i co? Idziemy wyżej, czyli już kolejne piętro, tym razem już ostatnie. Tutaj mamy wykorzystywanie materiałów, jak i też płynów, żeby można było tutaj produkować jeszcze bardziej zaawansowane rzeczy. Czyli mamy tutaj tak zwane produkcję tlenku glinu, który sobie tu, cały czas sobie tutaj działa. Dostarczanie materiałów, żeby to przetapiać, i po drugiej stronie mamy tutaj tak zwane miksery. Tutaj jeszcze pamiętam, że była, a raczej był problem z fizyką dostarczania wody, więc trzeba ją w jakiś sposób wtłoczyć na to wysokie piętro. Nie wiem jak teraz po aktualizacjach, no póki co widzę, że to działa. Prędkość napełniania jest taka sobie. Nie pamiętam, skąd dokładnie ta woda była pobierana. Ale z tego co widzę, to chyba idzie z głównych zaworów. Tu wszędzie się tłoczy. No wszystko tak pracuje na pół gwizdka, bym powiedział. No ale działa, to jest najważniejsze. Mamy miksery, które też wytwarzają jakiś komponent. A, czyli tutaj mamy dostarczanie. Dostarczanie, aha, aluminiowa obudowa, czyli to idzie najwolniej. E, Okej, no tutaj póki co widzę, że to wszystko powiedzmy, że w miarę sobie działa. Powiedzmy. Więc warto byłoby zobaczyć, co się dzieje po drugiej stronie, bo jak sami widzicie, fabryka składa się... O, może tak podlecimy? Czekajcie, żeby prąd mnie chwycił. O. Fabryka składa się z tego głównego trzonu i jeszcze jest tak zwana odnoga ta lewa i prawa. To są tak zwane fabryki, w których produkujemy, i to jest w ogóle majstersztyk, to jest tak zrobione, że kurde, produkujemy sobie tutaj tak zwane metale ciężkie, czyli jakieś tam belki, płyty, takie tam pierdoły. I tutaj potrzebowaliśmy mieszania dwóch materiałów w hucie.
Żeby można było wytwarzać, to z zewnątrz wygląda to w ten sposób, że sobie tu wchodzimy i tu ładnie sobie fabryki pracują. Możemy wytwarzać sobie sztabkę stali. Nie, przepraszam, co ja tutaj... Aha, że sztabki robimy, to tutaj wytapiamy sztabki. A wyżej jest fabryka, która produkuje nam tak zwane rury oraz belki, które są dalej potrzebne do wytwarzania. Ale żeby w ogóle wytopić to, to musimy dwa materiały tutaj miksować i to pokażę Wam, jak to wygląda z środka, jak ten cały układ wygląda. Tak została skonstruowana fabryka, która wszystko to miesza. Dla osób, które wiedzą, o co chodzi, jest to niesamowicie trudne zadanie, żeby to wszystko tutaj zrobić tak, żeby to sobie samoistnie działało. I z drugiej strony, z tego co pamiętam, zresztą tam podejdziemy, wytworzyłem sobie wytworzyłem sobie trochę inne rzeczy. Zaraz zobaczymy, co tam produkujemy. Aha, czyli bardzo dużo rzeczy niszczymy. No, jest taki przemiał materiału, że no, dużo rzeczy niestety wywalamy, ale tutaj jest dokładnie ta sama zasada. Potrzebujemy wytapiać sztabki stali, a nie, sztabki aluminium wytwarzamy. I tutaj też aluminium. Tu zrobiłem szklaną podłogę, żeby chociaż było coś widać. Można sobie wejść, zobaczyć i zasada działania jest podobna. Tutaj akurat wszystko sobie lata i elegancko pracuje. Dobra, tutaj nie ma nic ciekawego. Co jest ciekawsze, to oprócz tego, że mamy tutaj fabryki, mamy stację kolejową i to nie byle jaką, bo to aż nawet mamy trzy stacje. Pierwsza, druga jest jako główna i jeszcze mamy tutaj z tyłu stację i to wszystko funkcjonuje, to działa. Fabryka tutaj z tej strony ma pełno taśmociągów, które dostarczają towar. W ogóle tutaj zobaczcie, jak to wszystko wygląda. To jest cały tyłek fabryki, gdzie są towary dostarczane i odseparowane, sortowane. Tu mamy główną stację, a tutaj mamy trochę mniejszą i to wszystko sobie tutaj elegancko działa. Nie wszystkie materiały są transportowane z tego miejsca, trzeba je poprzywozić. Czym zajmują się właśnie nasze pociągi? Przynajmniej taki jest zamysł. I proszę bardzo, pierwszy pociąg jedzie. My sobie weźmiemy coś innego, jakiś inny składzik, żeby nie blokować torów. Pociągi jeżdżą. Czekajcie, czemu to tak wolno idzie? Matko Boska.
Siadaj. Przejedziemy się, zobaczycie, jak wygląda jedna z tras. Tamtej fabryki wam nie będę pokazywać, bo to jest jedna kopia tego, co tutaj, tylko tam wytwarzamy sobie inny materiał. Tutaj mamy elektrownię zasilaną węglem, która działa na zasadzie spalania węgla oraz chłodzenia jej poprzez generatory, generatory pompy wody. One działają, to jest podstawowe źródło zasilania. Niestety pociągi zostały wraz z upgrade'em bardzo mocno spowolnione. Niby jedziemy sto dwadzieścia na godzinę, ale w ogóle tej prędkości nie czuć. Kiedyś można było się rozpędzać do dwustu kilometrów na godzinę, ale niestety były problemy z wczytywaniem niektórych elementów i chyba twórcy dlatego zmienili jej prędkość. Dobra, skręcimy sobie w prawo. Jedziemy w trasę. Światła zielone, więc możemy cisnąć, nic tutaj nas nie blokuje. I tak oto wygląda fabryka już z daleka. Całkiem okazale. Dzisiaj przejdziemy się do dwóch stacji. Odwiedzimy sobie je. No, pusty? Ciekawe. I zbliżamy się powolutku do jednego z rozjazdów. Jest to tak zwane bezkolizyjne skrzyżowanie, w takim, w którym część pociągów może jechać do góry, dołem i się to nie będzie blokować. My sobie pojedziemy teraz w lewo i wykorzystamy to właśnie. I hop, skręcamy, i hop, i na dół. Tu jest zrobiona jeszcze pętla, w razie gdyby się człowiek pomylił, to sobie można zawrócić. A my jedziemy do innego biomu. Zobaczymy, czy mapka się zmieniła. Uuu, czyli jednak trochę ciężej mu się podjeżdża. Troszkę drzewek. O, skały się pojawiły, tu nie było wcześniej. Mamy jaskinię. A troszkę widzę, że trasa została zalesiona. Ale zbliżamy się do pierwszego miejsca, w którym pozyskujemy materiał. My akurat nic nie będziemy zabierać, tylko po prostu przelecimy sobie przez ten biom. Jesteśmy dosyć daleko, można zobaczyć. Jesteśmy w tym miejscu na dole.
No i wracamy. A, to jest kopalnia boksytów, dobra. Także sama frajda budowania tego wszystkiego jest spoko. Skala jest ogromna. Powiem wam szczerze, że wiele razy przymierzałem się do tego, żeby zagrać jeszcze raz, ale powiem wam tak, jest tego tak dużo, że po prostu się już nie chce odpalać tego, tym bardziej, że jest kilka dosyć istotnych zmian. Na szczęście fabryki wszystkie działają, bo twórcy nie namieszali jakoś. Pamiętam, że ta gra była tworzona pomiędzy Early Accessem a wyjściem gry finalnej, co spowodowało, że wiele materiałów zmieniło koncepcję i trzeba było fabrykę trochę przerabiać, co było dosyć problematyczne. Ale na szczęście wszystko działa, pociągi się nie klinują, wszystko jest ok. Pojedziemy sobie teraz w prawo, kolejne skrzyżowanie, zakręcamy i lecimy. Czerwone światło, wpierdzieliłem się, zablokowałem pociąg, ale na szczęście sygnalizacji jest dużo, więc do wypadku nie dojdzie. I tak sobie jedziemy. Z tego co widziałem, to całkiem mocno się zmienił ten biom, z którego pozyskuję paliwo właśnie. Tam jest tak wszystko zmienione, że wam tego nie pokażę, ponieważ część struktur wrosła w skałę. Dlatego to sobie pominiemy. To jest nasza trasa główna, dość daleka. Testujemy główny wąwóz komunikacyjny, ale zbudowałem go na takiej zasadzie, że jest na rampie, żeby po prostu już nie kombinować. Jedynie to, że trasa jest dosyć malownicza, to utraciło taki dosyć ważny aspekt właśnie tego terenu, który nie jest równy. Ale póki co nie ma co narzekać, jest dobrze jak jest, mamy równy teren i udało mi się połączyć go z kolejnym e, miejscem startowym, do którego zresztą zmieniamy. Chyba woda się zmieniła, bo była kiedyś brzydsza. Teraz wygląda tak krystalicznie pięknie. Tu mamy kolejny, e, kolejną stację wydobywczą, do której nie dojeżdżamy. Nasz cel to po prostu kolejny respawn, który nas interesuje. O, czerwone światło. Ciekawe, czemu mnie blokujesz. Ciekawe, skrzyżowanie blokujące, okej. Dobra, niech tak będzie. Ten teren, który teraz tu widzicie, to jest jedno z kolejnych miejsc, które możemy się odrodzić. Twórcy dodali też w tle, że mamy tutaj widoczne góry, do których się już dostać niestety nie uda, ale kiedyś ich nie było, tam po prostu był tak zwany, no, koniec mapy po prostu. Mgła, ale nie było to żadnym problemem. W ten sposób dojeżdżamy do końca stacji. To jest miejsce, w którym możemy też rozpocząć naszą rozgrywkę z innego punktu. Ja sobie pociąg zaparkuję.
na tak zwanej bocznicy. No i tyle, co mo- mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o nasze Satisfactory. Gra naprawdę spoko dla osób, które grają w teamie. No jednak pojedziemy dalej. Dla osób, które grają w teamie, mają tutaj znajomych, gra jest super. Dla pojedynczego gracza no też jest spoko, nie? Naprawdę dużo mechanik, gra, która była tworzona z myślą o graczach, gra stworzona dla grania. Jest tym, czym powinna być. I to jest wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Trzymajcie się, hej!